Jeszcze kilka dni temu w ostatnim materiale poruszyłem kwestię możliwego braku nowej zawartości, która czeka graczy Battlefielda dwa tysiące czterdzieści dwa w perspektywie nadchodzących dziesięciu tygodni. Zawarłem tam między innymi powody tego stanu rzeczy oraz działania deweloperów, które mogą sztucznie podbudować motywację graczy wraz z domniemanym potwierdzeniem sezonu siódmego w grze przez jednego z deweloperów. Otóż DICE po raz kolejny poczyniło kroki, aby zwiększyć liczbę bazy graczy Battlefielda dwa tysiące czterdzieści dwa, jednak nie w sposób, który będzie atrakcyjny i w pełni wystarczający dla wszystkich graczy. Cóż to takiego? Do tego zbliżająca się wielkimi krokami druga duża aktualizacja sezonowa, która wyeliminuje poważne błędy trapiące obecnie graczy, ukryta zmiana dotycząca znaczącej kwestii, która jednak nie została podana społeczności, a także zaskakująca nominacja do nagrody, która podzieliła społeczność. Tego wszystkiego dowiecie się w tym materiale. Jeśli chcecie być na bieżąco z kolejnymi informacjami z Battlefielda i nie tylko, to zachęcam do subskrypcji kanału oraz zostawienia łapki w górę w walce z bezwzględnym algorytmem YouTube'a. Jestem Jachu i zapraszam do oglądania. Wizja Czarnego Święta konsumpcjonizmu dotarła również do Battlefielda dwa tysiące czterdzieści dwa, a jakże inaczej. Co ciekawe, przygotowano nawet do tego osobny materiał promocyjny. Do okresu zniżek, który potrwa dwa tygodnie i objawia się faktycznie dosyć sporym upustem wielu pakietów, dodano dwa darmowe elementy do odebrania w sklepie. W pierwszym tygodniu do dwudziestego ósmego listopada taką nagrodą jest całkiem przyzwoite malowanie do Brawlera, a od dwudziestego ósmego listopada do piątego grudnia malowanie do Kondora. Oczywiście to nie koniec oferty Battlefieldowej, bo na Steamie, ale również na Xboxie i PlayStation pojawiły się równie spore promocje na same gry z serii Battlefield, co ponownie już teraz stymuluje wzrost bazy graczy po niedawnym trendzie spadkowym z wysokiej bazy, którą mogliśmy obserwować przez ostatnie półtora miesiąca. Prawdziwym wygranym promocji jest Battlefield pięć, który pobił swój rekord graczy na Steamie. Mam tylko nadzieję, że takimi krokami DICE nie będzie grać dłużej i spotkamy się w końcu z nową aktywnością w grze, bo tak jak rozmawialiśmy ostatnio, perspektywa jest dosyć długa, a zawartość w dwa tysiące czterdziestym drugim w zanadrzu wciąż istnieje. Po więcej z tego wątku odsyłam do poprzedniego materiału. Wychodząc jednak trochę przed szereg z potencjalną perspektywą na przyszłość, dobrze by było, aby Battlefield dwa tysiące czterdzieści dwa w sezonie siódmym, który zapowiada się, że zostanie dodany, otrzymał mapę stricte zurbanizowaną. Bo teren walki, który mamy na kalejdoskopie, umówmy się, nie ma z walką miejską dużo do czynienia, gdy drapacze chmur znajdują się na obrzeżach mapy. Takiej mapy w Battlefieldzie dwa tysiące czterdzieści dwa po prostu nie ma, a prześledziwszy sobie historię tego typu map właśnie w historii serii, można stwierdzić, że stanowią jeden z elementów, który jeśli jest dobrze wykonany, to poprawia po prostu walory oferowane przez grę. Byłby to też zresztą swoisty as w rękawie, zakładając, że co sezon otrzymujemy jedynie nową mapę. Martwi mnie natomiast to, że ktoś w DICE mógł tam wpaść na pomysł, że stadion, który został usunięty z klepsydry, zostanie podrasowany i reklamowany jako właśnie ta nowa mapa. W każdym razie mapa miejska zaaranżowana poprawnie może przełamać wizję tego nikłego klimatu, jaki panuje ogólnie w dwa tysiące czterdziestym drugim, a swoją uniwersalnością dać dłuższe życie nowemu sezonowi. Tak czy inaczej, wsparcie Battlefielda nawet w takiej formie jest po prostu kluczowe do utrzymania chociażby części zainteresowania. Letarg po nieuzasadnionym końcu wsparcia dla Battlefielda pięć nie wyszedł ani serii, ani deweloperom na dobre. Jednak to już okazja do dywagacji na nieco inny materiał. W każdym razie widoczny zanik obecności DICE w Battlefieldzie dwa tysiące czterdzieści dwa oznacza przekierowanie na projekt nowego Battlefielda. A co robi w tym czasie dawne DICE L A, dowiemy się pewnie pomiędzy tym wszystkim. Deweloperzy w Battlefieldzie dwa tysiące czterdzieści dwa przyzwyczaili nas do tego, że często zmieniają wartości liczbowe w statystykach broni, niekoniecznie dzieląc się tym skrupulatnie w spisach aktualizacji. Tym razem dotknęło to jednak dosyć wrażliwej funkcji, jaką jest tak zwany Snap Aim, a więc element mechaniki asysty celowania, który pomaga nakierować nam na przeciwnika, gdy nasz celownik znajdzie się w jego bliskim sąsiedztwie. W Battlefieldzie dwa tysiące czterdzieści dwa, jak wynika z porównań, funkcja jest na o wiele wyższym poziomie niż w Battlefieldzie jeden czy pięć. Dzieje się tak głównie przez obecność crossplayu, co ma wprowadzić większy balans. Ostatnie zmiany poczynione na przełomie aktualizacji sześć kropka zero i sześć kropka jeden skróciły nieco czas działania tej funkcji asysty z poziomu zero przecinek pięć, który występował w poprzednich Battlefieldach, do poziomu zero przecinek dwa, a więc o bagatela dwa i pół raza. Oznacza to, że mając aktywną tę funkcję, celownik przy działaniu asysty celowania śledzi przeciwnika krócej. Gracze, którzy korzystają z kontrolerów, wiedzą na pewno, o co chodzi. Zmiany te mają głównie na celu wyeliminowanie sytuacji, w której system wariował, gdy obok siebie stało kilku przeciwników i to też na pewno z autopsji sporo graczy z kontrolerami zna. Wraz z tymi zmianami jednak snajperzy nie korzystają z tej funkcji asysty niezależnie od powiększenia, a wszystkie bronie mają to wyłączone w momencie, gdy korzystają z celowników z powiększeniem większym niż razy sześć. Ciekawe. A propos aktualizacji. DICE podzieliły się listą błędów, względem których trwa obecnie proces naprawczy. Wśród poprawek znajdą się działania naprawiające owiany złą sławą czarny ekran, problemy z rejestracją trafień, zwłaszcza na mapie spisek, niewidzialne elementy osprzętowania, które zabrały pingwiny, wyłączenie możliwości wychodzenia poza teren mapy spisek, czy naprawę błędu z dołączaniem do meczów, gdzie jest pełno botów, czyli ogólnie rzecz biorąc poprawa matchmakingu. Oznacza to, że DICE tym razem opuściło taką mniejszą aktualizację Quality of Life pomiędzy tymi większymi aktualizacjami i zawrze te pomniejsze zmiany po prostu w ramach tej drugiej, dużej aktualizacji, którą mamy dostać na początku grudnia. Nie wiadomo jednak, co jeszcze wejdzie w jej skład, bo padła na razie zasłona milczenia. Niedawno w plikach znaleziono odniesienia do trybu obserwatora, który miałby się w końcu pojawić w dwa tysiące czterdziestym drugim, natomiast i to nie jest pewne, bo nie otrzymaliśmy oczywiście oficjalnego potwierdzenia. Mam jednak obawę, że sama aktualizacja nie będzie jakoś obszerna, skoro postanowiono wcielić w jej ramy również te pomniejsze naprawy błędów, o których wspomniałem chwilę temu. Natomiast być może moje przeczucia okażą się nietrafione i generalnie oby tak było, bo aktywność w grze jest po prostu potrzebna, nawet w kontekście zmian obecnego status quo.
Battlefield dwa tysiące czterdzieści dwa został nominowany do nagrody w kategorii Owoc Miłości Steam Awards dwa tysiące dwudziesty trzeci. Kategoria ta dedykowana jest dla twórców, którzy po latach nadal pielęgnują i wspierają swoją grę nową zawartością. I tak, całość jest dosyć groteskowa, zważywszy na fakt, jak długą historię sam Battlefield dwa tysiące czterdzieści dwa posiada. Nie można oczywiście zabrać tutaj godzin pracy, jaką deweloperzy poświęcili na doprowadzenie gry do stanu, w którym jest ona obecnie, co nie oznacza, że to już koniec tej zmiany, z czym zresztą część z nich się dzieli na Twitterze, komentując, że niestety często małe, niewidoczne na pierwszy rzut oka pierdoły są po prostu czasochłonne, a nie zawsze efektowne. I o ile pod uwagę weźmiemy sam trud włożony w odwrócenie pozycji dwa tysiące czterdziestki dwójki, tak warto pamiętać, że doszło do tego dlatego, że gra w wyniku różnych zawirowań, często kompletnie oczywiście niezależnych od szeregowych deweloperów, nie spełniała podstawowych standardów czy też nawet założeń, którymi chwalono się przy tej premierze. Nominacja do nagrody Battlefielda dwa tysiące czterdzieści dwa wypiera zatem prawdziwe gry, które na samym starcie były gotowe na premierę i po prostu były dalej aktualizowane nową zawartością, bo to, że Battlefield dwa tysiące czterdzieści dwa jest już wspierany przez ponad dwa lata, jest jednak efektem pewnego zadośćuczynienia graczom tego Armagedonu, który wykoleił ścieżkę rozwoju Battlefielda dwadzieścia cztery miesiące temu. To również w interesie DICE czy E A jest dalsze wspieranie Battlefielda dwa tysiące czterdzieści dwa i społeczności, bez dbania o którą po prostu daleko nie zajadą, i mam nadzieję, że w przyszłości faktycznie kolejny tytuł bez cienia wątpliwości będzie można całościowo zakwalifikować do kategorii podobnego typu. I tym otwartym akcentem zakończmy dzisiejszy materiał. Dzięki serdecznie za oglądanie, zapraszam do subskrypcji kanału i zostawienia łapki w górę, aby być na bieżąco, no i do usłyszenia już w kolejnych materiałach. Ja jestem Jachu, do zobaczenia. Cześć!